Zbliżamy się do sto dwudziestej piątej ulicy. Uwaga! Nieplanowane prace utrudniają funkcjonowanie linii w Harlemie. To dzisiaj ostatni kurs do Harlemu.
Gracias, chico.
Nie ma sprawy. O, ale odjazd. Pomogę.
Ej, dzięki.
Spoko. Ej, a, a dodasz tego nowego Spidermana?
Młodego? No, może. Ale ten pierwszy naprawdę rządzi.
Ta, no tak. Ej, czy sklep Teo gdzieś tu jest?
Ta, jasno-żółty znak, niedaleko. Nie miniesz.
Dzięki. Świetna robota tak w ogóle. Ale może zostaw miejsce dla nowego. W razie czego. Kurde, konwój. Do dzieła! Hej, Pete! Lecę do ciebie! Przegapiłem konwój?
Jeszcze nie. Wciąż zabezpieczają więźniów.
To musi być świetne uczucie! Patrzeć, jak te zbiry wracają do tratwy!
Pewnie.
Tratwa jest szpetna, ale bezpieczna. Jeśli naprawili wady związane z pewną ośmiornicą.
Miejmy nadzieję. Dobra, już blisko. Zaraz będę. Dam znać, że się spóźnię.
Miles, ¿qué tal? Masz listę zakupów?
Hej, mamo! Tak, tylko w sklepie skończyło się mleko kokosowe. Sprawdzę gdzieś w centrum.
O, dziękuję. Tylko nie w Midtown. Przez ten konwój zrobiły się tam straszne korki.
A, no tak. Racja. To lecę, mamo. Rany. Jak Pete radzi sobie z podwójną tożsamością? Ten stres mnie wykończy. Dobra, spoko. Pomagam Spidermanowi chronić wielki konwój więzienny. Dam radę. Wdech, wydech. Luz. Pete! Jesteś?
Właśnie kończę kawusie.
Jak ty niby pijesz?
Bardzo, bardzo ostrożnie. Dobra, jazda.
Lecimy do celu z ciężkim ładunkiem.
Dobra, przyjąłem. Widzimy cię stąd.
To coś naprawdę ważnego.
No jasne. W zeszłym roku z tratwy uciekły setki bandytów. Pora ich wsadzić z powrotem. Policja nie będzie ryzykować, a zwłaszcza nie z naszym gościem honorowym.
Mamy mocne zakłócenia.
To jeden z tych, którzy pomogli Doc Ockowi?
Chyba tak. Może Vulture, może Skorpion, może ktoś większy? Okej, mamy problem. Poczekaj, Miles, ja się tym...
Zajmę się tym, Pete, spoko.
Miles, nie!
Trzyma się!
Zbaczacie z kursu.
Miles!
Szarpie nami ładunek.
Dajcie kurs dwa, trzy, sześć.
Pogon lata jak chce. Zderzymy się!
Heli dwa właśnie spada.
Heli dwa na ziemi. Brak ofiar. Ładunek zniszczony.
Niedługo dotrze pomoc. Nic wam nie będzie.
Pete, przepraszam, nie, nie chciałem.
W porządku, damy radę. Tylko się pośpieszmy, nim to się stanie.
Witajcie, małe pajączki.
Co jest grane? Miles, zajmę się Rhino, ale ty musisz zatrzymać zbiegów!
Dobra, zatrzymać. Robi się.
Na niego! Nie odpuszczaj!
Pete już nigdy nie zabierze mnie na taką misję.
Bohaterska robota z tym śmigłowcem! Dzieciaku!
Ludzie, może zrobimy sobie przerwę? Obgadamy to! Proszę?
Jak tam sytuacja?
Prawie gotowe. Niemal prawie gotowe. Nie mogę zawieść Pete'a. Muszę opanować ten chaos.
Wow, ale łapa! Grasz w baseball? Nie. Serio, mógłbyś rzucać w lidze! Nowa kariera stoi przed tobą otworem!
On to robi z taką łatwością.
Jak ulice, Spidermanie?
Szczerze? Trochę się boję.
Święta w Nowym Jorku! Kocham to miasto!
Nigdy nie widziałem gościa z tak bliska. Niezły jest!
A, dzieło sztuki z niego!
Tak bym go nie nazwał!
Ulubiona świąteczna piosenka do lat sześćdziesiątych! Dajesz! Wow! Kapitalnie! Moja!
Wow! No, wow!
Mam kluczyk, wiejmy! Jazda! Musimy stąd uciec!
Miles! Przydałaby mi się pomoc! Możesz? Mój świąteczny nastrój jest zbyt bojowy, Aleksiej!
Rany. Trzymaj się, już lecę.
Chcesz coś na wynos?
O kurna!
No to nieźle.
O, hej, sorki, wesołych świąt! E, Pete, jak nam idzie w skali od jednego do dziesięciu?
Dziesięć za widowisko i jeden za minimalizowanie zniszczeń. Już widzę jutrzejsze nagłówki w Bugle.
Jeśli skończy się na złych nagłówkach, to będziemy mieć szczęście. O, szlak, szlak, zimowy bal! Pete, niedobrze to wszystko wygląda.
Ech, złe podejście! Powstrzymamy go, jeśli będziemy działać razem! A właśnie,
Mógłbyś mi tu trochę pomóc? Tak, pewnie. Lecę. Okej, Pete! Zajmę się tym.
Przejmij to, kowboju!
O, o, czekaj, nie tam!
Trzymaj się, mały pajączku!
Spidermanie! Hej! Potrzebuję pomocy! Hej! Wow, wow!
Mam cię! I po krzyku!
Drobiazg! Masz jakieś mniej destrukcyjne hobby?
Wędkowanie na Wołdze!
To brzmi miło.
Panowanie nad życiem i śmiercią mnie kręci!
Dziecko! To już mniej!
Dziękuję.
Spoko! Nie! Straż! Dzieci! Ej! E, wiesz, że rujnujesz ludziom święta, prawda?
Przez ostatnie sześć lat spędzałem święta za kratami. I tym razem chcę się zabawić!
To wariat! Eee, zbyt słabe. To wariat gorszego sortu! Zbyt łatwe. Może to jest impet... O!
Hej, Jonah, łapki ci w tym!
Bardzo świąteczny!
Wariat! Nieudolny! Zdradziecki! Stuknięty wariat! Dziarek, tak!
A!
Mijo Dondetta, już późno.
Hej, mamo! Tak, mleko kokosowe. Dalej szukam. Trochę się tu dzieje.
Czy ty biegniesz?
Tak, wybacz. Chcę zdążyć na pociąg.
Hej, nie kłam. Bierz mleko i wracaj do domu.
Tak, mamo. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Teraz albo nigdy! Zatrzymajmy go!
Zaraz będę.
Musimy go zatrzymać! Szybko!
Tak, tak, co robimy?
Teraz się zabawimy!
To niedobrze, bardzo niedobrze!
Pete, w porządku? Nie. O nie, nie, nie!
W porządku! Mam go! Będę u ciebie! Przygotuj się!
Dobra. Tak. To może mi chwilę zająć.
Wskazówka dla policji! Konwoje więzienne bez wyrzutni rakiet! Może w ogóle odpuśćcie rakiety!
Spadaj stąd, Spider-Man! Nie pogarszaj sprawy!
Próbuję wam tylko pomóc!
Jakiś ogień na platformie!
Jest ich więcej!
Żadnej litości!
Nie odpuszczę go! Pete, robi się tu groźnie! Policja i zbiegowie do siebie strzelają!
Pomóż policji! Dam sobie radę! Jeszcze trochę!
Nic nam nie liczy! Muszę ich powstrzymać! Są na całym moście! Pete nie przegra! To nie w jego stylu! Sam mam się tym zająć! Pete! Pete! Trzymaj się! Lecę, lecę! Spidermanie, żyjesz? Pete! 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 Obudź się! Obudź się, stary! No obudź się!
Ten Spider-Man jest popsuty. Chciałbym go wymienić na nowego. A, może być ten.
Miles! Uciekaj stąd!
Gościu. Weź! Zjeżdżaj! Co to było?
Jak to w ogóle robię? Elektrodyty? Indukcja elektromagnetyczna?
Ty żyjesz, a twój mentor pole! Niespodziewane!
A ty używasz dłuższych słów niż giń i zniszczę. Bardzo niespodziewane. Nie będziesz już wszystkimi pomiatał, Aleksiej. Wow! Hej, wow!
Złaź ze mnie! Jesteś godnym przeciwnikiem, pajączku.
Pochlebstwami się nie wywiniesz, Aleksiej.
Nie zatrzymasz mnie!
Nie obchodzi cię, że zniszczyłeś pół miasta? Wiesz co? W przyszłości odsieć swoje. Żadne... Wiesz co? To gonienie cię po mieście przypominało ciuciu... Jak to szło? Ciuciu babkę!
Ciuciu babkę? Nie. Nie! Nienawidzę ciuciu babkę!
Żyjesz?
Chyba.
Ludzie? Wow. Wow. <laughs> Wow. Simon Krieger, szef działu badań w Roxxon Energia. Miło was poznać.
I ciebie. Ech, wybacz, chyba trochę naśmieciliśmy.
Skąd? Właściwie nam pomogliście. My właśnie to kupiliśmy. Była w planach rozbiórka pod nowy budynek, ale nas wyprzedziliście. Chciałem podziękować. Wam obu. Pokonać Rhino? Solo? Będą z ciebie ludzie.
Dzięki, ale wciąż jest niebezpieczny.
A zaraz dostanie go policja. Zwykle mi się wydaje, że super żołnierze to przesada, ale później e, okazują się jak znalazł. O, muszę lecieć. Hej, a było naprawdę miło. <laughs> Świetlana przyszłość. Halo. Hej.
Ma rację. Zmykajmy. Niech policja się tym zajmie.
Tak.
Ta, ta, okej.
Bioelektryczność. Wow. No, przyznaję, trochę zazdroszczę.
Ej, słuchaj, na pewno byś mnie rozłożył. Może jakieś testy jutro? Przeanalizujemy napięcie?
A, stary, ta, sorki. Właśnie miałem powiedzieć, bo na parę tygodni zawijam się stąd.
To jakiś żart, którego nie czaję?
Nie, M J wyjeżdża na zlecenie Bugle, no i chcę, żebym był jej fotografem. Taki wiesz, no, pracowity urlop.
O, stary. Ja miałbym zacząć działać solo? Koncertowo dzisiaj schrzaniłem z helikopterem.
A potem koncertowo dałeś czadu. Już byłoby po mnie, Miles.
Miałem szczęście.
Hej, osiem lat to robiłem bez żadnego wsparcia. I możesz mi wierzyć, że nawalałem bardzo często. Ale tak się uczymy.
Co to jest?
Świąteczny prezent. Ale wcześniej musisz złożyć przysięgę.
A, e, okej.
Przysięgnij, że zrobisz wszystko, by chronić to miasto.
Przysięgam.
Koniec.
To prawdziwa przysięga.
No jasne. Przecież tego nie wymyśliłem. Widzimy się później, Spidermanie. Jedyny pająku w mieście.
Zawsze będzie mnie to zaskakiwać.
Ej, patrz! Prezent! Świąteczny od Spidermana.
To otwórz! Stary, załóż to. Zasłonię cię.
Co? Pierwszy raz się ktoś przebiera w Central Parku?
Okej. Jak wygląda? Wow.
Milesie Moralesie, gratulacje! Przedstawiam ci twój pierwszy super kostium. Skocz na północ po część drugą swojego prezentu.
Czyli to połowa prezentu. Jaka jest druga?
Dam znać, jak ją znajdę!
Witajcie w Tylko Faktach. To ja, wasz niestrudzony poszukiwacz prawdy, J. Jonah Jameson.
Co? Kostiumy Pita automatycznie odtwarzają podcast Jamesona? Gość jest masochistą.
Mam dla was przykre wieści. Mój świąteczny, charytatywny odcinek specjalny został odwołany z powodu działań zbirów w maskach.
Musi być coś lepszego. O, o tym słyszałem dużo dobrego.
Cześć, jestem Danika Hart, a to jest Danikast. Podcast, w którym przybliżam ludzi naprawdę zmieniających miasto. Dzisiejszy temat? Hmm, maklerzy giełdowi, uczelnie nastawione na zysk, ludzie, przez których filmiki w sieci same się włączają? Nie! Jasne, że omówimy niesamowitą wygraną Spidermana z Rhino.
Danikast subskrybuje i dodaję do ulubionych.